Podleganie przez kobietę obowiązkowo ubezpieczeniu chorobowemu z tytułu bycia pracownikiem i pobierania z tego tytułu zasiłku macierzyńskiego wyklucza równoczesne pozostawanie, podleganie dobrowolnemu ubezpieczeniu chorobowemu z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej. Jeśli kobieta chciałaby pobierać zasiłek macierzyński z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej, musiałaby zrezygnować z posiadanego etatu i całkowicie poświęcić się prowadzeniu działalności gospodarczej. Należy pamiętać, że podstawa wymiaru ustalana w celu ustalenia składki na ubezpieczenie chorobowe jest z tytułu prowadzenia pozarolniczej działalności gospodarczej jest ograniczona i nie może być wyższa niż. Jeśli mój film okazał się pomocny, a mam nadzieję, że tak się stało, będę wdzięczna za kciuki w górę. Zachęcam również do subskrybowania kanału, aby być zawsze na bieżąco. No i czekam na Twoje pytania pod adresem mailowym, który widzisz teraz na ekranie. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.